Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Xeonis i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Dragon Age 2. W dzisiejszym odcinku będę chciał sobie troszeczkę z wami pogadać, niekoniecznie na tematy związane z grą, aczkolwiek doszło mnie info, że wychodzi Dragon Age 4, przynajmniej jest w planach. O, tutaj jedna zaczepiła.
Here, miss. Word is you're looking for help. And paying well.
I need someone native to the dark places beneath Lowtown. If you claim as much, yes, I will pay.
I am, I am. Let's just step into this alley and me and my fellows can have a look at the money on offer.
Another sad Lowtown tale in the making. As if we needed another.
Przyjrzyjmy się temu.
Does appear she could use some help, especially now.
Tak więc koniec końców słyszałem, że będzie wychodził Dragon Age 4, co mnie bardzo cieszy. Chociaż trzeba będzie poczekać do 2023, z tego co słyszałem, co nie jest jakimś większym problemem, ale oni słabi byli, masakra.
Thank you for your timely intervention. I am out of my element.
A foolish risk in Lowtown.
I had to come here to get the type of person I need. Someone of bloody skill, but also integrity. Perhaps the kind who might leap to someone's defense. I have a charge who needs passage from the city. If you are willing and capable, meet me at my safe house nearby.
You make a lot of assumptions. It almost got you killed already.
All the more reason to end this quickly. You must need coin. Everyone here does. Varnell!
Not so helpless, I see.
I hope you will come. This matter only grows more urgent with time.
Okej, no to mamy kolejnego questa. Ale tak jak mówię, jest możliwe, prawdopodobnie będzie wychodził Dragon Age 4 w 2023 roku, więc jest możliwe, że będziemy ogrywać go od razu przy okazji premiery. Zobaczymy, zobaczymy. Zależy, w jakim momencie będzie on wychodził. O, tutaj za daleko doleciałem. No, ale tak jak mówiłem, to musimy sobie troszeczkę pogadać. Niekoniecznie na temat... A, tutaj miałem być. Co jest? A, w złą stronę po prostu pobiegłem, okej. No. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i też mi napiszecie, czy chcielibyście zobaczyć Dragon Age 4 w moim wykonaniu. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli poraczycie mnie taką informacją. Teraz tak, musimy się udać tędy. Tutaj będzie kolejna cutscena, więc nie będę za dużo mówił. O, jest kryjówka Patrycji. <clears throat> Jest Jona. Nie, przepraszam, jeszcze mnie choroba troszeczkę męczy.
I'm expected.
Widziałeś nas, debilu, jakieś minutę temu.
Is delicate, and I need someone of limited notoriety who will not link this to me. It is an escort, but I think you will agree the nature of the party makes this unique.
Do rzeczy.
Time is wasting. Who is going where?
My name is Sister Petrice. I have assumed a burden of charity. This is my charge.
Shiva Dal.
Would even a Templar bind a mage like this?
No i przepraszam.
A survivor of infighting with their Tal-Vashoth outcasts. I call him Ketojan, a bridge between worlds. The Viscount and others feel that peace begins with appeasement. This mage would likely be returned to his brutal kin. He can serve a better purpose. I want him free. He must be guided from the city without alerting his people, or being seen in my care.
I've had dealings with the Qunari leader. He'd want to know of this.
You have dealt with their leader. If you have interacted with Qunari, you know how they treat those who leave their heathen order. The Arishok would doom this poor creature. But knowing them is useful. If they challenged you, attacking an ally would only confirm their barbarism. You are still right for the
Dobra, zróbmy to. Tak czy siak potrzebujemy pieniędzy.
He's a bit conspicuous for the streets, though.
Why would they do this to him? That is obviously not an option. You must avoid incident with the guards. I cannot be linked to this. This mage will be a fine example of how cruel Qunari are, even to their own. But only if this plays out just so. The passage here leads to the warrens of the Undercity. It is dangerous, but that is why you were hired. Good luck.
Okej, no tak czy siak musimy zrobić kasę na wyprawę oraz na lepsze EQ. Tak więc możemy się udać od razu do podziemi, nie będziemy przedłużać zbytnio. Ketojan.
I would not approve of coming here to avoid
Dobra, to tylko pajączki. No, one nie są jakimś większym problemem. Łoe, trapy. To frajerskie trapy, tego się nie spodziewałem. No i zły spell. Bez większych problemów. Tutaj sobie poradziliśmy. Superancko. No i jeszcze tak pomyślałem, że <clears throat> może miło by było, jakby mi się udało w końcu nagrać jakiegoś vloga. Myślałem właśnie też nad nagraniem tych gier z mojego dzieciństwa. <clears throat> I nawet zakupiłem statyw.
Oczywiście nie dlatego, żeby nagrywać vlogi, ale zakupiłem statyw, bo chciała moja kobieta robić zdjęcia. Więc posiadam aktualnie statyw, więc mogę zacząć, przynajmniej mogę spróbować nagrać jakieś tam odcinki dla was. Znaczy vlogi bardziej niż odcinki, bo odcinki mogę nagrywać bez statywu. A na pewno będzie dużo przyjemniej i umożliwi mi to dość sporo, jeśli chodzi o te sprawy. Dobra, ten już jest martwy. I jeszcze jeden pajączek nam tutaj został do pokonania. Czy któryś z nich coś dropnął? Niestety nie. Dobra. To ja nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj w każdych podziemiach są jakieś malowidła przedstawiające jakieś freski. Tutaj oczywiście udręczeni niewolnicy, tak mi się przynajmniej wydaje. O kurde. To jest poison trap. Trzeba stąd uciekać. Dobra, dam radę, tylko dwa pajączki. Większego problemu z nimi nie ma. No i jest i oczywiście skrzynka. Kuferek, co jest w kuferku? A tutaj niestety śmieci. Ile mam miejsca? 10 na 50, nie ma tragedii.
He's not very helpful, is he?
Dobra, teraz musimy się... Aha.
Ah, look at this. Undercity's feared by all, but there's no shortage of fools with coin who want to test it. What is this thing? Collared like a dog lord's bitch. You some sort of canary lover? Maybe I should get rid of you and see who'll pay the most for your pet.
Sorki.
I don't think it likes you threatening its master. Maybe we let this one pass.
Do everyone a favor and listen to your friend.
Unless you lot make a holiday of the last free place in Kirkwall, tax it up like even Lowtown, I'll cut you up and save the biggest piece for your pet.
Jobany. Co za spela użył?
The void! Kill it! Kill them all!
Dobra, tutaj piąteczki się użyjemy szybko. Łup. I po zbirach. <laughs> I są tacy słabi aktualnie. Jezus Maria. To jest niesamowite, jacy oni beznadziejnie słabi są. Już. No i...
The danger has passed, Ketojan. Calm yourself.
Keep control and remember who is on your side. Of course. I expected no different.
Dobra, to teraz się udajemy. Musimy wyjść z Dolnego Miasta, ale czy oni coś podropili? Oczywiście, że tak. To oczywiście dodatkowe złoto. Mikstura lecznicza, to się przyda. Bo ostatnio jestem troszeczkę low na tych miksturkach, a nie chce mi się na nie wydawać zbytnio hajsu. Wydaje mi się, że mam ważniejsze wydatki niż... Jakieś budki dostałem. To zobaczmy, co tutaj jest. Jakieś budki, proszę państwa. I są to gówno buty. Tak więc nie ma się co przejmować. O kuźwa, tu jeszcze duży kufer jest. I są jakieś srebrne itemy. To muszę sobie na to spojrzeć. 10 do many wytrzymałości, 24 do ataku. Wow. Dobra, to jest bardzo dobre. 5 mana wytrzymałości, to jest słabsze troszeczkę. Natomiast musimy ruszyć w drogę wraz z naszą drużyną. Czy tutaj się coś jeszcze odpierdzieli? Oczywiście, że tak. No to nieźle.
You hold Basra Vashidan. I am Arvarad, and I claim possession of Saarebas at your heel. The members of his Karatom were killed by Tal-Vashoth, but their disposal leads only here, to Saarebas and you.
How did I know this job would end in more Qunari?
You speak as if ignorance is your natural condition. The bodies of his slain Karatom could lead only here. I do not know how you come to hold his leash, but you have no claim in the Qun. He will be returned and this crime cleansed.
And you go back?
Czyli traktuję go po prostu. Traktuję go po prostu jako przedmiot.
Saarebas, show that your will remains bound to the Qun. He has only followed you because he wants to be led. He is allowed no other purpose.
I've met with your leader. The Arishok would not want a potential ally challenged in this way.
Claiming to know the will of the Arishok with Saarebas in your care is Marasi Mikari, a child bleating without meaning. The Arishok knows what is to be done with Saarebas who lose their Arvarad. There is no greater threat to their control.
I'm not giving him to you. He'll choose his own path.
He wants what the Qun demands. He is nothing else. You, Basra, your kind have no sense. The opportunity for reason will be forced upon you.
You will all be brought to the Qun.
Dobra, no czyli tutaj niestety nie da się tego załatwić inaczej niż agresją, no ale spoko. Was mam na 2-3 spele, tak mi się przynajmniej wydaje. Arawad, on jest dość słaby. Nie wiem, jakoś tak strasznie mocna jest ta moja postać ostatnimi czasy. Ja wiem, że ja tutaj dokonałem zakupu na kilku itemach, no ale no... A żeby aż tak bardzo to pomagało? Oj, nie trafię chyba. O, trafiłem. Holy shit. Dobra, no to jeszcze takie coś mam dla was. No i koniec. Raczej koniec, tak? Tak jest.
Can you stand?
Okej. Jest jakaś różdżka niewolników czy coś?
I am unbound. Odd. Wrong.
Kurwa, ma zaszyte usta.
Honor. You are now Bas Varad, worthy of following. I thank your intent, even if it was wrong. I know the will of our Varad. I must return as demanded. It is the wisdom of the Qun.
So after all of this, now you want to die?
What the fuck?
I do not want to die. I want to live by the Qun.
Which means dying.
Yes. Is that hard to grasp?
My job ended when we exited the city. The rest is up to you.
You know of certainty and borders. You are closer to the Qunari than you admit.
Whatever. Nie chce mi się z nim tutaj pierdzielić.
Change little if you accepted the Qun. Take this secret thing, Bas Varad. Remember this day.
Co on sobie teleporta użyje? Nie, serio on się sam zabił?
What the fuck?
But the creature was free.
She may not have known about this, but clearly Petrice set a trail right to us.
<sighs>
Why arrange this only to subvert it? I need answers.
Okej, dobra, to było dziwne. <laughs> Mniejszym to było dziwne, ponieważ no, ratowaliśmy go i on sam postanowił się zabić dla swojego honoru, tak więc no tak czy siak to była jego decyzja, więc nie powinniśmy w to ingerować. Według mnie postąpiłem dobrze. Ale okej, dobra, opuśćmy obszar. Tu jeszcze mamy jakiś quest na rozdartym grzbiecie, zadania zielarza. To sobie na razie odpuśćmy. Zgarnianie wilków i za dnia mamy... A, tylko tego questa tutaj mamy, dobra. To zróbmy tego questa jeszcze i będziemy kończyć nasz odcinek. Wydaje mi się, że to jest chyba tylko oddanie tego questa, jeśli się nie mylę. Chyba tak, to jest tylko chyba oddanie tego questa. No to jeszcze zrobimy jednego questa w takim razie, żeby to nie było tak, że jeden quest na odcinek, bo to będzie trwało bardzo długo. Myślę, że 30 minut odcinek będzie spoko. Staram się robić 20-30 minutowe odcinki teraz. Nie tak jak w porównaniu, kiedy było...
Leave nothing. It must be clean, with no ties. It... Well, my helpful associate from the streets. You took the Qunari from the city? Without incident?
You know what we
O ty kurwo.
Mind your tongue, Ferelden.
Please, do speak your mind.
The bodies of the mages Karatam led right to us. Why?
You come back speaking their language and think to lecture me? If such a plot existed, if the Qunari had murdered you for trying to help their slave mage, then yes, someone might have found that useful. It would have cast doubt on appeasement. Perhaps your death would have been a tragic...
Dobra, trzeba ją zatłuc. Wkurwiła mnie.
Perhaps finding the mage was a rushed opportunity. But all we have now are dead Qunari and the word of a sympathizer.
You risked my life. Perhaps I should return the favor.
No doubt you would prove a challenge for my guard, but I will not offer the chance today. Violence here serves no purpose. I accept the grim necessities of standing in the Maker's name, but I will not waste his gifts. You did better than you were asked. I will honor that arrangement. We will have nothing more to do with each other.
I won't forget this, sister.
Take your coin. Disappear back into Lowtown.
No, już niedługo.
Rest assured, I will not make the mistake of asking for help outside the Faithful again. The stakes, eternity, are just too high.
She'll be trouble.
Rywalizacja z Varrikiem, serio? Holy shit. Nie spodziewałem się, że rywalizację z Varrikiem przez to podbije.
To było coś nowego. No ale dobra, mamy jeszcze dodatkowy awans. Użyjemy sobie... To tutaj oczywiście możemy sobie iść w magię pierwotną, entropię, tworzenie, mag krwi, uzdrowiciel dusz, mag mocy, duch, ale my idziemy w żywioły. Zajebiste są te żywioły jednak. Ulepszyłbym sobie kulę ognia. I teraz walnąłbym sobie troszeczkę w magię. I potem sobie dodamy troszeczkę many, tak mi się wydaje, i HP.
It would be good to get rid of them.
Tak wydaje mi się, że będzie to bardzo sensowne, jeśli zrobimy to w taki sposób, że dodamy sobie trochę HP, troszeczkę many przy najbliższych levelach, bo jesteśmy bardzo papierowi. To może być dla nas problemem później. Tutaj się jeszcze pozwólcie, że poprawię szybciutko. Okej. I okej, dobra, tutaj już skończyliśmy tego questa. Mamy jeszcze questa w rozdartych grzbietach oraz pod wisielcem w Dolnym Mieście, którego jeszcze nie możemy zrobić. Udałbym się tutaj, skończyłbym tego zadanie zielarza, tylko po to, że to jest zawsze dodatkowa kasa. Ale nie wiem, czy to jest jakikolwiek sens, żeby tu przyjść. Chociaż no w sumie no możemy się przejść. Czekajcie, zobaczmy tylko na szybkości to zadanie dziennik oraz weźmy sobie zadanie zielarza. Znajdź czyste żelazo drzewo, Dalijczycy mogą wiedzieć, skąd je wziąć. Kurwa, nie chce mi się. Dobra, to był bezsens. To był bezsens. Myślałem, że tutaj chodzi o coś innego. Na razie sobie to odpuszczę. Może zrobię sobie to poza odcinkiem, bo to jest po prostu latanie i szukanie ziołka. Tak, zrobię to poza odcinkiem. Załatwimy sobie to poza odcinkiem. Teraz udamy się do domu Kamelana.
Maker's breath, you get more letters than I do. There's another one on the deck.
No, ja wiem, że tam jest więcej. Akt miłosierdzia. Dumny dziedzicu rodu Hawke. Nie ośmielę się skontaktować z tobą osobiście, lecz spotkamy się już i wiem, że jesteś osobą o dobrym sercu i nadzwyczajnych umiejętnościach. Zgódź się na spotkanie pod miastem, gdyż potrzeba mi twojej pomocy w bardzo delikatnej sprawie. Załączam skromną sumkę na dowód mojej dobrej woli. Jeśli zdołasz mi pomóc, otrzymasz więcej. Proszę, przybądź jak najszybciej. Z poważaniem, przyjaciel. Dobra, akceptujmy sobie to. Tutaj Carver nam coś powie, matka nam coś powie.
When I told your grandmother I was marrying your father, she threatened to disown me. She said my children would be mongrels. My father wanted to lock me in, but she told him it's her life, let her ruin it. I wrote to her when each of you were born. She never wrote back. I'm glad she didn't die hating.
No.
Grandmother didn't want you to leave. She tried holding on to you the only way she knew.
She would have been so proud of you. You're everything she wanted in an Amell grandchild. She might have had a hard time accepting it at first, but she would have loved you, all three of you. Oh, Bethany.
No niestety Carver musiał przeżyć.
Never cried, just looked at you with those big eyes.
She was so young to be taken from us.
I just keep thinking there's something we could have done. It's killing me. I remember that awful creature reaching down at 18 years of loving and feeding and raising and... That was it.
Blame the Darkspawn, not yourself.
The Darkspawn would have been happy with any prey. It was my fault it was Beth.
A, daj spokój, matka.
I miss her. There were four of us when the Blight began. It will never be over while there are just three. I've written to the Viscount. I've an audience for after Bartrand's expedition leaves. I couldn't do anything for Bethany, but with luck, I can at least give us a home.
Okej, no dobra, otrzymano 50 złota. Carver se tu stoi, zobaczmy, czy on ma coś do powiedzenia. No, for now. Oczywiście, no for now, no to w takim razie wypierdalaj, for now mam cię w dupie. <laughs> For now mam cię w dupie. Nie mogę tu nic zrobić więcej. Rozmowa o interesach, tego jeszcze nie mogę zrobić. Poczekajcie sekundkę. Dziennik, towarzysze. No macie falę zbroi, porozmawiaj w Merrill z jej domu. O. Podejdźmy sobie tutaj. Oczywiście sobie z... Znajdziemy się do Merrill. Gdzie ona miała dom? W Dolnym Mieście czy w Mrokowisku? O, to jest pytanie najważniejsze. Obcowisku w Dolnym Mieście. Dobra, to się udamy sami. Raczej... Tak, chcę kontynuować. Dolne Miasto. Udamy się po prostu do Mrokowiska, odwiedzimy Merrill w jej domu i na tym zakończymy odcinek. Nie wydaje mi się, że jest tutaj jeszcze cokolwiek więcej do zrobienia. O, tu jest jeszcze jakiś lód. Tygrysie oczko. Raczej nie potrzebujemy sojuszników, żeby udać się do mrokowiska. Ale przy okazji możemy sobie tutaj... Ty coś do mnie chcesz? Raczej nie. Teraz pytanie, gdzie jest mrokowisko? O, tu jest jakaś sterta gruzu, którą możemy sobie zebrać. To będzie troszeczkę... Ło, złoto, a nie śmieci. No dobra, dobra, dobra. Dzielnica kuźni. Czy ja mogę sobie zobaczyć Siedziba towarzysza. Siedziba towarzysza jest tu, czyli na górę muszę iść. Więc poleciałem w złą stronę.
You're Hawke, aren't you? You used to work with the Themri.
Dobra, już mamy 25 minut nagrania, to będziemy kończyć właśnie po tej rozmowie. Nie chcę, żeby były to za długie te odcinki. Dom Merrill tutaj. Jest i Merrill.
I didn't think you'd come. I'll find something relatively clean for you to sit on.
Can I get you something to eat or drink? I have water.
I came here to see you, Merrill. You don't have to fuss over me.
You're so kind. My first guest and I'm already a terrible host. I wanted to thank you for bringing me here, but I'm making a mess of it.
You're so sweet, Merrill.
I'm not really. If good wishes were enough, everyone in Thedas would be happy. I haven't exactly had many friends. Not even among my own clan. This is tricky.
You seem to be getting the hang of it already.
I'm glad you think so. Thank you for coming to visit me, Hawke. It means a lot to me.
I tyle. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wszystkim za obejrzenie go. W następnym odcinku weźmiemy sobie u niego questa. No i trzymajcie się, cześć. Do następnego, cześć, cześć.